And I said there are three different kinds of activities you can do between now and election day.
I w tym czasie są trzy możliwe, trzy rodzaje działań.
There's your media outreach, what you put on your Facebook page and what you put in, in your press releases to the newspapers and radio.
Kontakty z mediami, czyli to, co umiesz, posty na Facebooku oraz komunikaty prasowe.
There's your political outreach, your outreach to the leaders of certain organizations or cultural groups or uh, unions, for example.
Kontakty polityczne, na przykład docieranie do, nie wiem, central czy związków zawodowych, jakichś organizacji, czyli jakichś grup, jakichś organizacji, które mogą wpłynąć na mm, wynik wyborów, czyli trzeba starać się dotrzeć do przywódców tych organizacji.
Whoever, whatever groups have influence on the election, outreach to the leaders of those groups. And the third type is what we call in French action terrain, field actions, actions on the ground.
I po trzecie działania, dajmy na to terenowe, w terenie.
Many candidates and parties make the mistake of putting their time into uh, talking at meetings with people who already will vote for them.
Wielu kandydatów, wiele partii popełnia bardzo prosty błąd, a mianowicie spotyka się z przekonanymi. I mówią tylko do własnego elektoratu, albo też zwracają się tylko do przywódców, do jakichś prominentów, a nie rozmawiają z indywidualnymi wyborcami.
Or they make the mistake of spending all of their time talking with leaders and not enough time talking with voters. I've done this kind of political organizing on three continents in Europe, the U S, and Africa.
Mam doświadczenie z trzech kontynentów, Europa, Ameryka oraz Afryka.
And I can tell you every effective campaign that I've seen have put the majority of their time into actions on the ground.
Śledziłem kampanię trzech kontynentów i mogę powiedzieć, że każda kampania zwycięska większość gro czasu poświęciła na te trzecie działanie, czyli to działanie terenowe.
And the mantra that I say to parties and candidates, the mantra that I said to En Marche is, every day your question is, how many voters did I talk to today?
Wbijam im do głowy, że codziennie powinni powtarzać jak mantrę, z iloma wyborcami się dzisiaj spotkałem.
And if the answer is, I talked to ten people, uh, and I could have talked to a thousand people, then that day was a failure.
I jeżeli powiemy, że spotkałem się z dziesięcioma, a mogłem dotrzeć czy spotkać się z tysiącem, no to dzień jest na straty.
You have very little time between now and October.
Zostało niewiele czasu do października, bardzo mało czasu.
Every day you should ask the question, how many voters can I talk to today?
Codziennie zadajecie sobie pytanie, z iloma wyborcami mogę się dzisiaj spotkać, do ilu mogę dzisiaj dotrzeć.
There are different methods of talking to voters.
Z wyborcami można rozmawiać na wiele sposobów.
Some methods are high quantity but low quality, and some methods are higher quality but lower quantity.
Niektóre stawiają na ilość, a nie na jakość. Inne zaś na jakość kosztem e, ilości.
What good campaigns do is choose the combination of voter contact activities that maximizes quantity and quality.
Dobra kampania wybiera optymalny model pozwalający zarówno zapewnić jakość oraz ilość.
So this chart shows you from studies and from, from academic studies and from experience how many votes you can get with a certain activity.
Ten wykres pokazuje, jak dane działanie przekłada się na ilość głosów.
A famous study from my university, Yale, showed that uh, they, they studied the effectiveness of different voter contact methods on the impact.
Badanie prowadzone przez moją macierzystą uczelnię pokazuje, w jaki sposób właśnie konkretne działania przekładają się na głosy.
And it's, it showed that to get one extra vote took passing out three hundred leaflets or brochures or thirty-five phone calls, but only fourteen doors.
Żeby zapewnić sobie jeden dodatkowy głos, trzeba było rozdać trzysta ulotek albo wykonać trzydzieści pięć telefonów, ale wystarczyło tylko czternaście mieszkań odwiedzić.
Other studies since have shown that sending texts or emails is obviously uh, higher quantity, but it takes around two thousand text messages or emails to get a single vote.
Inne badania wykazały, że wysyłanie es em esów czy maili do potencjalnych wyborców pozwala dotrzeć do wielu odbiorców, ale trzeba tych es em esów czy maili wysłać około dwóch tysięcy, żeby zdobyć jeden dodatkowy głos.
The Obama campaign did all of these.
W kampanii Obamy stosowano wszystkie te metody. Czyli nie chodzi o to, że stawiamy, wybieramy tylko jedną metodę, a inne a lekceważymy.
So this is not a question of choosing one and not doing the other. It's a question of finding the right balance between contact methods that will maximize impact for you here this year.
Chodzi o zoptymalizowane połączenie tych różnych metod.
Okay, is so uh, the difference between door-to-door and deep canvassing.
To pierwsze pojęcie deep canvassing, czyli głębokie to rozmowy właściwie.
Door-to-door, usually you have a conversation of maybe three to five minutes.
Podczas takiego hmm, obchodu, tak, rozmowa trwa trzy do pięciu minut.
Deep canvassing is a method uh, where volunteers are given extra training and they spend longer time with each voter.
A ta bardziej natężona metoda wymaga przeszkolenia wolontariuszy, którzy więcej czasu poświęcają na rozmowę z wyborcą.
Sometimes, sometimes as much as fifteen or twenty minutes with each voter.
piętnaście dwadzieścia minut na rozmowę.
And in situations like, uh, I, I, if you uh, Google TED Talk, uh, deep, deep canvassing, uh, you will see an example uh, of an anti-L G B T uh, referendum in California where this technique was used, and you can learn about it.
I jeżeli googlujecie Państwo TED Talk, hasło Deep Canvassing, jest tam wystąpienie, w jaki sposób stosowanie tej metody pozwoliło odrzucić poprawkę do prawa stanowego Kalifornii, która dyskryminowała społeczność L G B T.
And it uses, the deep canvassing method uses this method of stories, of public narrative, to try to create an emotional connection with the person at their door.
I ta metoda rozmowy odwołuje się do właśnie tych narracji i opowieści, żeby nawiązała się pewna więź wolontariusza z rozmówcą.
So the last thing I will share with you is my method of going door to door.
A teraz jak ja to robię osobiście?
Yes. Okay, so this is a four-part method that you can use door to door or in the market.
Metoda czterostopniowa, którą można stosować podczas rozmów przy, na progu mieszkania, czy też, nie wiem, na targu, na rynku.
So in the French tradition, they would spend a lot of time passing out leaflets, and I knew that they were gonna keep doing that.
A Francuzi zawsze stawiali na rozdawanie ulotek, wiedziałem, że ich nie odwiodę od tego.
So I adapted the method that we used on not just the Obama campaign, but on thirty different campaigns elected in America, that could be used both in a French door-to-door and in the market.
Więc przystosowałem, dostosowałem metodę, którą wykorzystywaliśmy w Stanach podczas trzydziestu różnych kampanii, tak aby można było ją stosować zarówno podczas rozmów na progu mieszkania, albo też na, nie wiem, na rynku czy na targu.
If you imagine in a marketplace here, when you're trying to, you know, set up a table with flyers, maybe some candies, and people are walking by, do you do this kind of activity?
Czy robicie, tak ustawiacie Państwo jakieś tam stoliki na placach i tak rozmawiacie z przechodniami?
In the Macron campaign, we called it kiosk, because they were kind of like mobile campaign offices with balloons and table and food.
Stawialiśmy takie kioski, takie ruchome kioski, gdzie były też jakieś tam przekąski, ulotki, materiały informacyjne.
And kiosk, its effectiveness is somewhere a little bit less than door-to-door, but more than the simple passing out flyers.
I taki kiosk jest mniej skuteczną metodą niż spotykanie się z ludźmi bezpośrednio w ich mieszkaniu, ale jest znacznie bardziej skuteczny niż samo rozdawanie ulotek.
I think the kiosk is a very good method if you especially are trying to inform the public about a new party or a new candidate.
I takie kioski się sprawdzają, jeżeli chcemy na przykład informować, powiedzieć o tym, że pojawił się nowy kandydat, pojawiła się nowa partia. W przypadku lepiej znanych partii czy kandydatów proponuję więcej wysiłków włożyć w bezpośrednie spotkania.
For parties or candidates that are better known, my recommendation is to put more effort into door-to-door. And there's a whole other subject of how we do targeting to choose the right neighborhoods, the right kind of houses that makes your door-to-door most effective.
I zupełnie inną dziedziną wiedzy jest, jak dobrać dobór mieszkań, dzielnic, osiedli, które sprawią, że to będzie najskuteczniejsze.
And we can talk more about that if you like, but I want to present very quickly this four-part method.
Mogę powiedzieć więcej na ten temat, tymczasem ta krótka, ta czteroetapowa metoda.
Now, imagine that you Get a knock on your door, and you're home maybe with your children or uh, relaxing.
Okej, jesteśmy w domu, dzwonek do drzwi.
The first question that you think when someone knocks on your door, what's the first question?
Pierwsze pytanie, które nam przychodzi do głowy, kiedy słyszymy dzwonek.
Who the, who the hell is this, right? Number one.
Kto do cholery?
What do they want?
Kto do cholery, czego ode mnie chcą?
And maybe the third question, how much time is it going to take?
A trzecie pytanie, ile to czasu zajmie? I a więc na dzień dobry w ciągu dziesięciu sekund trzeba odpowiedzieć na te trzy pytania.
Step one is you have to answer those three questions in ten seconds. Who are you, what do you want, and how much time will it take?
Kim jesteś, czego chcesz, ile to zajmie panu, pani?
So, many parties in France were used to, you know, the, the idea was, oh, we'll send people out wearing the vest of, of En Marche.
We Francji proponowano, żeby wolontariuszy wysyłać w kamizelkach w kolorach partyjnych czy kolorach ruchu En Marche.
I said, this is a bad idea. I said, wearing a big vest of your party sends people the message that you are being paid by a party to go and put pressure on them.
Powiedziałem nie, bez sensu, a jeżeli będziecie chodzić w kolorach partyjnych, to ludzie pomyślą, że a jesteście opłacani, że partia wam płaci, żeby ludziom tam robić wodę z mózgu.
So in the first ten seconds, the person will make a judgment based on how you look.
Więc na pierwszy rzut oka oceniamy naszego rozmówcę, ustalamy, czy jest sympatyczny, czy nie, czy jest jakoś ubrany w porządku, porządnie.
Do you look like a nice person? Are you wearing normal clothes? And maybe with a badge or a sticker that comes from your party or movement.
Wystarczy mieć małą plakietkę może, wystarczy mała plakietka albo nalepka.
I think that's, for me, this is the best way of showing, showing who you are.
A nie mówimy w ciągu pierwszych dziesięciu sekund, dzień dobry, reprezentuję KOD czy KORD a i po, po, chciałbym, żeby pan, pani zagłosował.
So, in ten seconds, instead of saying, I'm here from the Code movement uh, to ask for your vote, I'll tell you one more thing that doesn't work.
Ewentualnie, dzień dobry, ja jestem z KOD-u, możemy przez pięć minut o polityce porozmawiać?
Uh, I'm here from the Code movement. Can we talk about politics for five minutes? No, sorry, too busy, door closes.
Nie, nie mam czasu, trzask.
So step one is you introduce yourself quickly, concisely, hi, with your name.
I więc przedstawiamy się z imienia najpierw.
Hi, my name is Lex.
Dzień dobry, mam na imię Lex, mieszkam w pobliżu i chodzimy teraz po dzielnicy, żeby skłonić tam ludzi do udziału w wyborach.
I live in this neighborhood here. I'm here with my friends today to encourage people to vote. Or you adapt it to the way that it works in Polish.
Czy jakaś taka formułka, która tam się sprawdzi?
But the important thing is, in one sentence, you send the message that I'm a normal person, I'm not here selling something.
Jedno zdanie, podczas którego dajemy do zrozumienia, że jestem normalnym, zwykłym człowiekiem, nie jestem sprzedawcą, domokrążcą.
That's step one, and it happens in five seconds to ten seconds.
Akwizytorom dziękujemy, czyli, w pier- czyli mamy pięć dziesięć sekund, żeby tak ustalić, kim jesteśmy.
And then immediately you go to step two, which is ask the person a question relevant to them.
I od razu przechodzimy do drugiego etapu, czyli zadajemy istotne pytanie, pytanie, które jest istotne dla naszego rozmówcy.
Maybe you're trying to protect the local forest, like one of our activists was doing.
Na przykład, nie wiem, może ważną sprawą jest ratowanie Białowieży, powiedzmy.
Then the question might be, uh, did you hear what's happening to this forest, what the government wants to do?
Czy zna pan rządowe plany, nie wiem, wycinki lasu?
And then maybe they say, yes, I heard about it, and I totally support it.
Być może teraz odpowiesz mi, tak, słyszałem, czytałem i jestem za.
In which case you say, ah, well, thank you very much for your time, have a nice day.
W takim razie, dobra, dziękujemy panu, do widzenia. I oszczędzamy czas, nie marnujemy czasu na...
And you save your time. Maybe they say, yes, I heard about it, and I hate what the government is doing, and I'm really angry.
A, na, a być może ktoś powie, tak, czytałem o planach wycinki i jestem wściekły na władzę.
And then you say, ah, well, we are part of a movement of citizens who are trying to do something about it.
Wtedy mówimy, do, a ja reprezentuję ruch obywatelski, który chce sprzeciwić wycince, powiedzmy, czy chciałby pan do nas dołączyć, albo chciałby pan dowiedzieć się coś więcej.
Would you like to help us? And then you invite Them to a nice dinner or a nice meeting with people to meet, and then now you have a new volunteer.
I zapraszamy na spotkanie, na, nie, i wtedy i tak zyskujemy, zdobywamy nowego wolontariusza.
Or maybe they say, no, I don't know about what's happening in the forest.
Albo ktoś mówi, że co, jaka puszcza i wtedy a możemy rozpocząć jakąś rozmowę i wtedy możemy wyjść od tego.
And this is your opening then to have a conversation.
Podczas kampanii Macrona zadawano pytanie, pytano, czy ma pan zamiar głosować dwudziestego trzeciego kwietnia.
So in the Macron campaign, this question was, are you planning on voting on April twenty-third? And if they said yes, and I don't like Macron, we would smile and stay polite and say, have a, that's thank you, the important thing is to vote, have a nice day.
Jeżeli odpowiedź brzmiała tak, ale nie podoba mi się Macron, wtedy uśmiechamy się, mówimy dziękujemy panu za czas, liczy się przede wszystkim frekwencja, grunt, żeby tam była frekwencja.
Even though there are, there are other left-wing parties that would love to debate and lose twenty minutes debating with someone who is not going to change their mind.
Inne partie lewicowe wdałyby się w dwudziestominutową polemikę, która by do niczego nie doprowadziła oczywiście.
When you feel yourself in a market or at a door-to-door campaign in an argument with someone who is not going to change their mind, think, my time is precious.
Pamiętajmy, że nasz czas jest cenny, nie marnujmy czasu na jałowe spory.
Or when you're on Facebook and you're seeing someone losing their time, arguing with someone who won't change their mind, tell them, your time is more precious.
Czy też na żywo, czy na Facebooku. Powinniśmy wykorzystywać ten czas na próbę przekonania nieprzekonanych, niezdecydowanych.
What you should be doing is putting that time talking to people who have not yet made up their minds. And the advantage of going door to door is you get different kinds of people than you will get in the market or at a meeting.
A spotkania z mieszkańcami w mieszkaniach mają tę zaletę, że wtedy możemy dotrzeć do innej grupy niż tych, którzy przychodzą na wiece czy spotkanie polityczne. Pytamy, będzie pani głosować?
So we say, are you planning on voting? They say yes.
Tak. Wie pani na kogo?
Have you made up your mind?
Nie. No to wtedy przechodzimy do trzeciego etapu.
No. And then we go to step three. Step three is your chance to have a short dialogue with the voter.
Krótki dialog z wyborcą, podczas którego chcemy przekazać informacje, ale też nawiązać kontakt emocjonalny.
Your goal is to do two things: to inform, but also to make an emotional connection.
Jeżeli będziemy sobie nawzajem przytakiwać, to rozmówca uzna, że no, nie mamy nic szczególnego do powiedzenia, że nie jesteśmy poważni.
If you just agree with them and say general things about how nice they are, uh, they will think you're not serious.
Z kolei, jeżeli zaczniemy jak Katarynka wygłaszać program czy postulaty, to wtedy, wiesz, odpłyną i nie będą nic kojarzyć, nie będą pamiętać rozmówcy.
Conversely, if you just give a list of proposals from your party, they're gonna close down and they won't remember you. So the art of this step three goes all the way back to Aristotle, when he said that a good speaker mixes the rational, the logos, with the emotional, the pathos.
Trzeba zatem zastosować czy trzymać się tego, co mówił Arystoteles, który mówił, że dobry retor, dobry mówca łączy logos, czyli to co racjonalne, z patos, czyli z warstwą emocjonalną.
Tell a story as to why you are motivated to take your time, and then listen to their story.
Na przykład można powiedzieć, co nas skłoniło do wolontariatu i potem dowiedzieć się, wysłuchać z tego, co ma do powiedzenia nasz rozmówca.
Try to give them one specific, maybe two specific pieces of information that they didn't know before.
Przekazać jedną, może dwie informacje, których rozmówca wcześniej nie znał.
And in general, listen as much or more as you talk.
I słuchać tyle, jeśli nie więcej, co mówimy.
Sometimes the impression that you want to leave is left by not what you say, but how well you listen.
Czasem wrażenie robi nie to, co mamy do powiedzenia, ale to, jak słuchamy.
And then finally, you want to propose a follow-up.
I następnie zaproponować działania uzupełniające.
People don't like when you put pressure on them and ask for their vote.
Nikt nie lubi presji, nikt nie lubi, jak się wymusza od niego poparcie.
But everyone likes to be invited to a party.
Ale wszyscy chętnie przyjmą zaproszenie na spotkanie, na jakąś, na jakieś przyjęcie.
So my Advice is, phrase your follow-up in the form not of pressure, but of invitation.
Więc sformułuj, sformułujmy nasz końcowy komunikat nie jako wywieranie presji, ale jako właśnie zaproszenie.
If you're having an, if it's Tuesday and you're having an event in the market on Saturday, say, here's a sheet of paper with the, the, invi- the uh, invitation to come to our little party in the market on Saturday.
Dajmy na to, że w najbliższą sobotę organizujemy jakieś wydarzenie, nie wiem, na placu czy na rynku, wtedy dajemy ulotkę informacyjną, proszę bardzo, zapraszamy na spotkanie o szesnastej w sobotę, coś tam.
And maybe on the paper will be your phone number and the, your Facebook page. And by the way, if you have questions, you can call, and we invite you also to look at our Facebook page and give us a like.
Jakieś namiary na człowieka, też strona, adres strony na Facebooku, proszę dzwonić, jeśli macie Państwo jakieś pytania, ewentualnie gdyby Państwo zechcieli tam zalajk-, polajkować naszą stronę facebookową, to proszę.
The point is to show them that this is the beginning of a relationship you are trying to create uh, for a longer term.
Chodzi o nawiązanie długofalowej relacji, chodzi o stworzenie tylko wrażenia, że zależy nam na nawiązaniu relacji, a nie na jednorazowym kontakcie.
And using this method is how I've seen movements grow.
I dzięki tej metodzie powstał niejeden ruch, byłem sam tego świadkiem.
So, I hope I've given just a few ideas, and now I want to talk very practically with you about your questions and how we can build uh, the right strategy.
Kilka, rzuciłem kilka takich propozycji, teraz chętnie porozmawiam z Państwem, dowiem się, co Państwo mieliby do powiedzenia i może wspólnie jakoś wypracujemy jakąś strategię.
And thank you for listening.
I tymczasem bardzo dziękuję za uwagę.